Tylko mi nie drogi nie zajedź.
Nie, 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 nie.
Bo ja tu jadę, bo...
Wiem o tym. Żadnych dzikich manewrów dzisiaj nie będę robił.
No ja myślę.
<laughs> W ogóle znowu nam się interkom zepsuł, tak?
No.
Znowu z tym przyciskiem są problemy.
Weź jedź pierwszy.
Jadę. Samochód jedzie, ale zdążysz.
Ja widzę. No i moi drodzy, sobie pojechaliśmy. Koniec.
Jedziesz pierwsza.
Koniec trasy na jedynce?
Na jedynce. Powolutku na jedynce.
Kochany. Tam coś jedzie z tyłu, jak coś.
Niech sobie jedzie.
Widzisz, jak go rwie? Widzisz to?
No bo musisz tak na półsprzęgle nie, jedź pierwsza, bo ja nie widzę, jak ty jedziesz.
Ja nie jadę na pół sprzęgła. To ci mówię, że ten motocykl taki jest.
Musisz tak, ten początek gazu musisz tak delikatnie dodawać.
Ale ja oglądałam recenzję i pan to samo mówił.
Tak?
No.
No możliwe, nie wiem, potem się na tym przejadę. Może ten motocykl taki jest.
Czy one takie są? No jest, jest. Ja nie chcę tutaj szybko, bo tu są doły.
No dobrze. Już jedziemy dobrze przecież, Jak po dziurach przystało.
No widzisz, widzisz? <laughs> On po prostu chce mi odjechać.
On po prostu zapierdalać chce.
No.
Nie, ja zamykam tą szybę, bo naprawdę.
Tam na piaski jest taki duży zakręt, to ja nie umiem w zakręty.
<laughs> Jak to nie umiesz, jak jedziesz?
Będę musiała wolniej. No nie umiem jeszcze po zakrętach.
No ale ogólnie pierwsze kilometry jak ci się jedzie, opowiedz.
A fajnie, tylko wieje bardzo mi. No i kurczę, nie wiem, muszę trochę więcej pojeździć, bo tak ciężko po paru metrach.
No, bo ty jesteś przyzwyczajona do tego, że siedzisz zawsze sobie za mną, nie?
No właśnie, a teraz muszę myśleć, co robię.
<laughs> I też ci tak nie wiało zawsze, jak siedziałaś za mną, nie?
To jest... No nie.